Dzisiejsze zajęcia poświęcone będą nakrywaniu stołu. Istnieje coś takiego jak dekalog prawidłowego odżywiania się. Jeden z punktów dekalogu mówi o tym, że żeby prawidłowo się odżywiać, trzeba posiłki spożywać w odpowiednim miejscu i w odpowiedni sposób. W związku z tym, że wszyscy korzystamy z posiłków, musimy nauczyć się, jak prawidłowo je podawać. Na co dzień zjadamy zazwyczaj bardzo szybko i tam, gdzie nam podadzą. Natomiast zdarzają się takie sytuacje, że musimy jeść w miejscach z osobami trzecimi, musimy albo nawet chcemy i musimy do tego być odpowiednio przygotowani. Są pewne miejsca, takie jak restauracja, czy imprezy domowe, imprezy rodzinne, czy jakieś większe bankiety, na których powinniśmy wiedzieć, jak się zachować i jak ewentualnie przygotować się do spożywania tych posiłków. I właśnie dzisiaj o tym będziemy mówić. Na początek chciałabym Wam pokazać film, poradnik, który dzisiaj będzie mówił o indywidualnym nakryciu do stołu. I poproszę Was, żebyście obejrzeli ten film, a później będziemy na ten temat dyskutować.
Dla jednej osoby przeznaczone jest przy stole mniej więcej 70 cm szerokości jako miejsce. To oznacza, że musimy oczywiście trzymać łokcie bardzo blisko ciała, w żaden sposób nie wolno się rozpychać. Na stole znajduje się wszystko, co powinno nam służyć do jedzenia, pomagać nam w jedzeniu. A zatem sztućce, które są ułożone w kolejności podawanych dań. Jeśli Państwo zobaczą dużą ilość sztućców, co do których nie wiadomo, od których zacząć, bardzo proste jest, żeby zorientować się, bierze się zawsze zewnętrzne. Wszystko, co jest od zewnątrz, a zatem pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. W kierunku od zewnątrz do środka. Widelce ułożone są po lewej ręce. Talerze, które Państwo widzą, odpowiadają kolejnym daniom. Mniejszy do zimnej przystawki, średni do ciepłej przystawki i największy do dania głównego. Pieczywo kładziemy zawsze na małym talerzyku, który jest ustawiony po lewej stronie nakrycia, tak troszkę w górę. I do tego talerzyka, do masła, jest przygotowany specjalny mały nożyk.
Mamy karty pracy, już wiecie, jak wszystko powinno być poustawiane na stole. To teraz mam dla Was zadanie. Wyobraźcie sobie, że mama do Was dzwoni i mówi, że za godzinę będą goście. W sumie będzie 6 osób razem z mamą. I prosi Was, żebyście nakryli do stołu, bo to będą bardzo ważni goście, ale ona nie zdąży przyjechać na tyle wcześniej, żeby to zrobić. W związku z tym musicie nakryć do tego stołu i zrobić to jak najlepiej, bo bardzo jej zależy na tym, żeby to przyjęcie wypadło bardzo dobrze. Zależy jej na tym, ponieważ od tego będzie zależała jej przyszła praca, na przykład, tak? No i teraz, moi drodzy, korzystając z tych kartek, spróbujecie nakryć ten stół dla 6 osób. Do dzieła.